Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Sebastian Kaleta, jestem prezesem Stowarzyszenia Młodych dla Młodzi dla Polski. Jest mi bardzo miło powitać wszystkich Państwa dzisiaj na tym spotkaniu. Jednocześnie przepraszamy za pewne niedogodności tutaj związane z tym, że nie wszyscy jesteśmy w stanie, nie wszyscy możemy się zmieścić. Mamy nadzieję, że ci, którzy się znaleźli, będą mogli w spokoju uczestniczyć w tym spotkaniu. Chciałbym na początek oczywiście przywitać naszego gościa, pana Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, byłego premiera. Na początek, w związku z tym, że na pewno macie dziesiątki, jeśli nie setki pytań do naszego gościa, w związku z tym, że tematem naszego spotkania jest pytanie, czy warto studiować oraz rynek pracy młodych ludzi, pragnę przypomnieć, że właśnie w ramach tego tematu dzisiaj będziemy rozmawiać. Mamy mało czasu, więc z pewnością powinniśmy ten temat wyczerpać, jeśli nie tylko go ugryźć. Na wstępie chciałbym przede wszystkim poinformować Państwa, przekazać informację taką, że takich spotkań Młodzi dla Polski będą organizować w przyszłości, mam nadzieję, jeszcze kilka. Mamy nadzieję, że zastosują się Państwo takich czystych, pięknych, akademickich zasad związanych z kulturą dyskusji. W ten sposób na pewno dowiemy się od naszego gościa o wiele więcej niż na przykład wiemy z krótkich programów publicystycznych. I nasze spotkanie dzisiaj poprowadzą pan profesor Wojciech Łukowski z Instytutu Nauk Politycznych oraz pan redaktor Igor Janke. Nasza organizacja prowadzi różne działania, które przede wszystkim promują na naszym uniwersytecie pewne uniwersalne wartości. Jest dla nas przede wszystkim takim, takimi wartościami są przede wszystkim patriotyzm oraz wolność. Z tego też powodu, jeśli chcecie być uczestnikami tworzenia takich spotkań jak dzisiejsze, serdecznie zapraszamy na naszą stronę, gdzie będziecie mogli się z nami skontaktować i razem z nami zrealizować podobne, a może nawet jeszcze lepsze pomysły. I oddaję w tym momencie głos naszym moderatorom i naszemu gości, gościowi. Dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Pozwolicie, że będę siedział, podobnie jak pan prezes, jak pan Igor i jak Państwo również. Mam nadzieję, że rzeczywiście w takiej sympatycznej, ale bardzo rzeczowej atmosferze podyskutujemy sobie o tym temacie, który, jak sądzę, żywo interesuje wszystkich tu obecnych na sali. Ostatnio podczas swoich badań terenowych na Mazurach dotyczących też, można powiedzieć, rynku pracy i, i młodych ludzi spotykałem się z bardzo różnymi opiniami na temat tego, co się w Polsce dzieje, jakie szanse dla absolwentów szkół wyższych ten rynek pracy oferuje. Myślę, że będziemy z panem Igorem mieli szansę jeszcze kilka pytań też zadać panu prezesowi, ale chciałbym teraz poprosić pana prezesa o taki krótkie, krótkie expose, no może nie expose, ale krótką, krótką wypowiedź dotyczącą tego, jak postrzega w ogóle ten problem, jak, jak go definiuje, jak definiuje go on, jak definiuje go jego partia. Panie prezesie, bardzo serdecznie prosimy.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, sądzę, że jeżeli stawiać to pytanie, które zostało mi tutaj postawione, to trzeba odwołać się do trzech aspektów tej sprawy, trzech, ale można też powiedzieć pięciu. Pierwszy aspekt studiowania jest związany z chęcią zdobycia zawodu. To jest aspekt profesjonalny. Pewna wiedza, pewne umiejętności. Aspekt drugi to jest aspekt związany z chęcią zdobycia, ewentualnie potwierdzenia statusu. osiemdziesiąt pięć procent Polaków odpowiada na pytanie, kim chcieliby, żeby były ich dzieci, że chcieliby, żeby te dzieci były inteligentami. No więc chodzi tutaj właśnie o ten status inteligencki, o jego zdobycie, no można powiedzieć nobilitację, ewentualnie o jego potwierdzenie. No, trzymając się tego samego języka, to będzie taki indygenat. Więc to jest ta sprawa druga i ona się łączy z trzecią. Tutaj właśnie można to połączyć, a można to rozdzielić. To jest kwestia okresu studiów jako okresu zdobywania takiego właśnie inteligenckiego poloru, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Nie poloru jako pozoru, tylko poloru jako pewnego zestawu umiejętności zachowania się, umiejętności poruszania się w sferze kultury, w sferze języka i tak dalej, i tak dalej. Z tym łączy się kolejna sprawa, którą też można potraktować oddzielnie, a można ją traktować także jako element tego zdobywania statusu. Państwo spędzają na studiach pięć lat, no jeżeli te studia idą normalnym trybem.
To jest, i trzeba sobie to uświadomić, no może troszkę mniej niż dziesięć procent przeciętnego życia człowieka po ukończeniu szkoły średniej. A więc to jest znacząca część życia. I część życia bardzo specyficzna, związana z czymś, co trudno dokładnie zdefiniować, ale co można określić jako studenckość. Bycie studentem, uczestniczenie w pewnym sposobie życia, pewnego rodzaju zawieszenie między pełną dorosłością a tą młodością, którą definiujemy w przeciwieństwie do dorosłości, a więc tą młodością niedorosłą, młodością jeszcze szkolną. To swego czasu, bo nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, jak to jest w tej chwili, wiązało się także z pewnym specyficznym typem kultury, kulturą studencką, która funkcjonowała jako istotna część kultury polskiej w ogóle, ale w której uczestnictwo wiązało się szczególnie właśnie z byciem studentem. No i wreszcie bycie studentem jest też częścią życiorysu inteligenta, więc ten, ta kwestia statusowa tutaj też wchodzi w grę. I wreszcie, proszę Państwa, po piąte, i to już jest oddzielna kwestia, mamy tu aspekt wspólnotowy, to znaczy ten, który wiąże się z jakością społeczeństwa albo inaczej mówiąc, chociaż to nie zupełnie to samo i tu się można spierać, z jakością narodu. No, czym naród jest bardziej wykształcony, tym można powiedzieć przeciętnie rzecz biorąc jest silniejszy, jest bardziej zdolny do rozwoju, ma większe możliwości w różnych dziedzinach. Jeżeli, proszę Państwa, spojrzymy na te pięć aspektów, no i oczywiście trzymając się tego twardego zarządzenia pana profesora, żeby to było wszystko krótkie, bo o każdym z nich można by tu długo mówić, to trzeba postawić sobie pytanie yy, kolejne. Mianowicie pytanie, które można określić jako pytanie o konteksty tych pięciu aspektów, czy tych pięciu pytań, o których tutaj mówiłem. Otóż ten kontekst pierwszy to jest kontekst odnoszący się do samej uczelni. Dobrze, studiowanie, ale jakie studiowanie, jaka uczelnia, jak ona ma wyglądać? Mam różne modele uczelni, także w dzisiejszej Polsce wygląda to bardzo różnie. Co innego studiować na Uniwersytecie Warszawskim, a co innego studiować w Wyższej Szkole Zarządzania w Łukowie, przy całym szacunku dla Łukowa i tej Wyższej Szkoły Zarządzania. Więc jest tutaj pewien problem. Postaram się jeszcze kilka słów o nim powiedzieć. Ale jeżeli pytamy o sens, to pytamy także o to, co po, co po studiach. No i tutaj już musimy odnieść się do życia społecznego, do jego kształtu, do tego wszystkiego, co buduje szansę na, no nazwijmy to tak, normalne życie, żeby się już specjalnie nad tym nie rozwodzić. I teraz, proszę Państwa, można powiedzieć tak, stawiając to pierwsze pytanie.
I rozbudowując je, czy zmieniając je w szereg pytań. Czy dzisiejsze uczelnie, już ograniczę się do tych państwowych, bo to byłoby już zbyt skomplikowane, żeby omawiać sytuację na wszystkich uczelniach, są skonstruowane w sposób właściwy? Czy ta reforma, którą nie tak dawno przeprowadzono, jest reformą, która przyniosła odpowiednie skutki? Otóż moja odpowiedź jest krótka, nie. To znaczy ta reforma nie przyniosła właściwych skutków, doprowadziła do tego, że szkoły w tym pierwszym aspekcie nie są lepsze niż były, mówię o tym aspekcie profesjonalnym, natomiast bardzo dużo tracą, jeżeli chodzi o te pozostałe aspekty, to uzawodowienie swego rodzaju szkół, ograniczenie roli badań, zaraz będę o tym troszkę więcej mówił, jest z całą pewnością szkodliwe. Ktoś sformułował taki sąd, być może radykalny, ale sądzę, że jednak mający pewne podstawy w rzeczywistości, że w gruncie rzeczy przy obecnym systemie finansowania szkół opłacana jest tylko dydaktyka. No bo algorytm, który jest używany dla e, przydzielania odpowiednich środków szkołom, w gruncie rzeczy, choć jest skomplikowany, ale tak naprawdę to uwzględnia tylko ilość studentów. E, czyli tylko dydaktyka jest tutaj istotna. E, uważamy, że to należy zmienić. Uważamy, że należy uwzględnić w finansowaniu szkół także aspekt odnoszący się do pracy naukowej i jakby podnieść jej walory. Jednocześnie zreformować ten system finansowania badań naukowych, który jest dzisiaj stosowany, czyli ten system przez granty. I ze względu na jego patologię, dlatego że powstał cały przemysł docierania, zdobywania tych grantów, to nie ma nic wspólnego z podnoszeniem jakości nauki, ale także i dlatego, że ten system, a już w szczególności włączone do niego mechanizmy awansu, w szczególności awansu profesorskiego, mają bardzo silny element oportunizacyjny, a nie ma niczego gorszego w nauce, także w nauce, która jest traktowana jako no, pewnego rodzaju postawa społeczna, niż oportunizm właśnie. No, nie można mieć, być dobrym naukowcem, no, oczywiście troszkę przesadzam, bo dobrze pamiętam komunizm niestety, i byli wybitni naukowcy, którzy byli jednocześnie oportunistami, nawet bardzo wybitni naukowcy, ale to był oportunizm polegający na przystosowaniu się do rzeczywistości zewnętrznej wobec nauki. Natomiast jeżeli to jest oportunizm, który skłania do przystosowania się do różnego rodzaju mód naukowych, mód intelektualnych, różnego rodzaju paradygmatów, jak to się no może niezbyt precyzyjnie w tej chwili mm, określa, ale to słowo paradygmat przeszło z filozofii nauki do, do języka niemalże potocznego, to wtedy mamy do czynienia z czymś, co naprawdę e, nauce szkodzi. To z całą pewnością trzeba zmienić. No, mamy też problem wolności. Tutaj już z panem profesorem i z panem redaktorem żeśmy troszkę na ten temat rozmawiali. Nauka, uniwersytet, sama idea uniwersytetu jest związana z wolnością, wymaga wolności, a ta wolność w ciągu ostatnich kilkunastu przynajmniej lat na uczelniach się cofa. Jeżeli ktoś będzie chciał o to zapytać, to bardzo chętnie odpowiem, ale z całą pewnością tego rodzaju proces występuje. Występują różnego rodzaju procesy konformizacji, w tym wypadku procesy, które w istocie ograniczają wolność nauki. A więc to z całą pewnością trzeba zmienić. Jest kwestia sposobu studiowania. Wprowadzono u nas system boloński, czyli trzy plus dwa. No, dla ludzi starszego pokolenia, którzy jeśli nie osobiście, ale to przynajmniej w jakimś sensie poprzez bliskie kontakty z nieco od siebie starszymi doskonale pamiętają także okres stalinowski, tak, troszkę z dzieciństwa, troszkę właśnie przez te kontakty, to, to jest coś, co przypomina tamte czasy z tego względu, że no wtedy też taki system, chociaż nie nazywano go bolońskim, a raczej radzieckim, wprowadzono. Wtedy też był, prawda, trzy lata plus dwa lata. My proponujemy tutaj zmianę na pięć minus dwa, to znaczy normalne studia magisterskie pięcioletnie. Można je skończyć po trzech latach, ale to nie jest rzecz, która jest jakby proponowana. To jest pewna możliwość, no, skrócenia, em, skrócenia studiów i co za tym idzie także, e, dobrowolnego ograniczenia, e, swoich szans, co w jakichś sytuacjach może być dla, dla jakichś planów życiowych czy konieczności życiowych potrzebne, czy nawet nieuniknione. Ale w każdym razie uważamy, że system boloński się po prostu nie sprawdza. Także zresztą w tym dalszym postępowaniu odnoszącym się do, do doktoratu i do tych dalszych elementów, dalszych pięter awansu naukowego. No wreszcie Państwo o tym pewnie wiedzą, albo może nie wiedzą, no byliśmy zawsze przeciwnikami płatności drugiego kierunku studiów. Jak wiecie, Trybunał Konstytucyjny zresztą na nas wniosek już orzekł, że to jest niekonstytucyjne, więc ten problem jakby zniknął. Uważamy, że studiowanie na drugim kierunku jest rzeczą bardzo pożyteczną i jest wobec tego w najwyższym stopniu wskazane, żeby to było bezpłatne, już nawet abstrahując od tego elementu zgodności lub niezgodności z konstytucją. Uważamy, że cały ten system, który wprowadzono ostatnio, bo to stosunkowo niewiele lat, jest no niesłychanie wręcz obciążony biurokracją i w związku z tym różnego rodzaju sprawy sprawozdawczością i w związku z tym no, powinien być bardzo, ale to bardzo radykalnie zmieniony. Do tego dochodzą postulaty podniesienia rangi profesury, także w wymiarze finansowym. Oczywiście to już jest trudniejsze do zrealizowania, ale uważamy, że no trzy, ja osobiście uważam, że cztery przeciętne krajowe to powinna być pensja profesora zwyczajnego i tam schodząc na dół to nigdy nie powinno być poniżej przynajmniej jednej albo nawet półtora pensji krajowej. Dzisiaj ta sytuacja jest no, naprawdę pod tym względem niedobra i w porównaniu z komunizmem no, gorsza, bo profesor w systemie komunistycznym zarabiał znacznie więcej niż przeciętną, adiunkt zarabiał przeciętną albo nawet trochę więcej, a dzisiaj to wygląda już pod tym względem zupełnie źle. Oczywiście łączy się z koniecznością zarobkowania w innych sferach, w szkolnictwie prywatnym, w innych przedsięwzięciach, co z kolei ma bardzo wiele negatywnych skutków. To tyle w wielkim skrócie, jeżeli chodzi o szkolnictwo wyższe. My mamy też jeszcze zastrzeżenia dotyczące nowej habilitacji, no ale o tym mógłbym mówić długo, obawiam się, że się zbliżam do, do tych piętnastu minut. I w związku z tym jeszcze ten aspekt, który odnosi się do rynku pracy, czyli do tej rzeczywistości już pozauniwersyteckiej, pozauczelnianej. Tu można powiedzieć tak. Dzisiaj główny problem w Polsce, jeżeli chodzi o pracę, to jest problem wzrostu, a wzrost wymaga inwestycji. Jeśli chcemy, żeby Polska rozwijała się w takim tempie, żeby to zapewniała odpowiednią ilość miejsc pracy, to trzeba, by te inwestycje, a dokładnie ich udział w P K B znacznie wzrósł. Jest dzisiaj niski, nawet w tej chwili spada poniżej dwudziestu procent, powinien być wysoki, około trzydziestu procent, biorąc pod uwagę, jakie potrzeby, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o doganianie bogatszych od nas w tej chwili mamy. Czy można do tego doprowadzić? Otóż, szanowni państwo, no jest taki program. Jest taki program, ja nie wiem, czy się zmieszczę w ciągu tych piętnastu minut, ale taki program został opracowany i został opracowany nie przez polityków, tylko przez ekonomistów, zarówno ekonomistów praktyków, jak i ekonomistów, em, teoretyków. I będzie w tej chwili jeszcze uzupełniany o swojego rodzaju koreferat, taki wielki koreferat, albo nawet można go o, nazwać ten koreferat kontrprogramem. Chodzi o to wszystko, co jest przygotowane w kręgu profesora Glińskiego, ale też oczywiście głównie przez ekonomistów. Do czego to się sprowadza? No, to jest tak. Przede wszystkim są ramy tego programu i ramy tego programu to jest utrzymanie złotówki, I to jest odrzucenie koncepcji polaryzacyjno-dyfuzyjnej na rzecz koncepcji zrównoważonego rozwoju, czyli nie koncentrowanie środków tam, gdzie już tych środków jest dużo. Warszawa ma sto osiemdziesiąt cztery procent przeciętnej Unii Europejskiej na przykład, tylko próba doprowadzenia do podniesienia poziomu tych części kraju, które w tej chwili są wyraźnie zapóźnione. Na przykład ziemia siedlecka i ostrołęcka ma pięćdziesiąt trzy procent, czyli jest trzy i pół razy biedniejsza w porównaniu z Warszawą. Mniej więcej trzy i pół razy biedniejsza w porównaniu z Warszawą. To są naprawdę ogromne różnice, a to są różnice w skali makro. W skali mikro te różnice dochodzą do relacji jak jeden do dziesięciu. Warszawa, a okolice Ełku to jest mniej więcej jak jeden do dziesięciu, jeżeli chodzi o P K B na głowę. Więc uważamy, wbrew zresztą bardzo wielu ekonomistów, że to trzeba odrzucić. No, złotówka nam jest potrzebna po prostu dlatego, że polska gospodarka jest za słaba na euro i ona jest po prostu osłoną polskiej gospodarki, umożliwia przede wszystkim znaczący eksport, on w tej chwili już przekroczył sto siedemdziesiąt miliardów euro rocznie. To w porównaniu z tym, co jeszcze było nie tak dawno temu, jest dosyć dużo, chociaż na przykład w porównaniu z Niemcami to jest jeszcze ciągle mało, nawet zakładając, że mamy mniej niż połowę ludności niemieckiej. Ale to jest pewien postęp, ale uzyskujemy go między innymi z różnych względów, ale między innymi także dzięki temu, że mamy złotówkę. Ale poza tym nowy system podatkowy wyraźnie proinwestycyjny, poza tym mobilizacja wielkich środków, e, wielkich środków na inwestycje, e, wielkich środków, które można w naszym przekonaniu znaleźć w polskim systemie bankowym, w polskich przedsiębiorstwach e, i w różnych innych przedsięwzięciach. No, znów patrzę na zegarek, nie wiem, czy jest na to czas. Proszę, czy jest na to czas, ale w każdym razie te przedsięwzięcia mają doprowadzić do tego, że inwestycje w Polsce będą wzrastały i będzie taki mechanizm nakręcania inwestycji. Do tego jeszcze kolejnym elementem jest polityka propopytowa, to znaczy polityka mająca skłonić do podwyższania płac w Polsce. Płace są zaniżone w stosunku do P K B. Obliczenia tutaj nie są precyzyjne, ale można powiedzieć, że przeciętnie rzecz biorąc mniej więcej o tysiąc złotych netto polska płaca jest przeciętna, jest zbyt niska w stosunku do P K B, czyli tych dwudziestu dwóch i pół, dwudziestu trzech tysięcy dolarów na głowę. Mówię tutaj oczywiście o wartości realnej, a nie wartości walutowej, jakie w Polsce w tej chwili mamy. To nie jest dużo, pamiętajcie, Rosja nas minęła, teraz pewnie znów my ją żeśmy minęli, bo ona się cofa, ale Rosja nas minęła nie tak dawno temu, jeżeli chodzi o dochód na głowę, a tak nie było nawet w czasach komunistycznych, ale to nie jest też tak znowu bardzo mało.
I to jest taki pierwszy zestaw przedsięwzięć, które chcemy podjąć, ale jest także zestaw przedsięwzięć, które określamy jako zasoby pośrednie. Te zasoby pośrednie to są takie zasoby jak to wszystko, co jest związane z odblokowaniem polskiej przedsiębiorczości, która jest mocno zablokowana i przez biurokrację, i przez różnego rodzaju relacje społeczne występujące na różnych poziomach, począwszy od gminy. I zresztą w bardzo różnych konfiguracjach, bardzo różnych układach, poprzez biurokrację sensu stricto. Następnie mamy zamiar wprowadzić takie elementy jak udomowienie banków. Udomowienie, czyli inaczej mówiąc polonizacja, to ma bardzo duże znaczenie i dla inwestycji. Banki zewnętrzne nie chcą finansować takich inwestycji, które się zwracają w długim okresie, i dla naszego eksportu, na przykład zdobywanie rynków dalekowschodnich, a to dzisiaj jest olbrzymi rynek P K B Chin, Japonii, Indii i tych krajów, które leżą w Indochinach, dawnych Indochinach, to jest łącznie w tej chwili już na pewno dobrze, nawet licząc walutowo, bo to tak trzeba liczyć, jak się mówi o eksporcie, czyli przy zaniżonym kursie waluty chińskiej to mimo wszystko jest na pewno przeszło dziesięć bilionów euro, czyli niewiele mniej niż ma Unia Europejska. Ale tam bez polskich banków, bez ich filii eksportować na wielką skalę się po prostu nie da. Trzeba mieć własne, rodzime banki. Czyli i tu inwestycje takie jak na przykład w hutnictwo, czy w ogóle w to wszystko, co się powoli, powoli zwraca bez polskich, i tam bez polskich banków są bardzo, bardzo utrudnione. Jest potrzebna dyplomacja ekonomiczna, tutaj są bardzo konkretne plany stworzenia odpowiedniej instytucji. To są te wszystkie przedsięwzięcia, które łącznie mają doprowadzić do tego, żeby polska gospodarka, która rozwijała się w tempie no, niesensacyjnie wysokim, za niskim, ale względnie nie najgorszym, trochę poniżej pięciu procent rocznie, w ciągu ostatnich dwudziestu lat w tej chwili wyraźnie już hamuje, żeby nabrała nowego wigoru. Bardzo wielu fachowców, i to jak najdalszych od jakichkolwiek politycznych zaangażowań, także ludzi z zewnątrz, którzy tutaj pracują, menadżerów z zachodu, którzy tutaj pracują, twierdzi, że pięć procent, a nawet sześć procent to powinniśmy uzyskiwać nawet bez tego rodzaju zabiegów. Wystarczy zrzucić ten worek kamieni w postaci chorej biurokracji i tych wszystkich patologii, które naszą gospodarkę bardzo, ale to bardzo gnębią. I to, proszę Państwa, jest generalnie rzecz biorąc oczywiście w bardzo wielkim skrócie tyle, jeżeli chodzi o sprawy związane z uruchomieniem gospodarki, bo to jest najlepsza metoda, żeby były miejsca pracy. Ale oczywiście do tego mamy też wiele przedsięwzięć w naszym programie, opisanych w naszym programie, które bezpośrednio skierowane są na to, żeby powstawały miejsca pracy, w szczególności w tych biedniejszych częściach Polski, a także wiele przedsięwzięć, które mają Uruchomić to, co od wielu już lat, chociaż to jest zupełnie niezauważalne w mediach, nazywamy drugą falą polskiego kapitalizmu. Chcielibyśmy uruchomić drugą falę polskiego kapitalizmu. Ta pierwsza fala, która powstała jeszcze w latach osiemdziesiątych, była podjęta przez ludzi, którzy przeciętnie rzecz biorąc mieli mniej niż zawodowe wykształcenie. To była grupa odważna, zdeterminowana, ale jednocześnie bardzo słaba, bardzo słabo przygotowana intelektualnie. Dzisiaj mamy gigantyczny postęp, to jest chyba największy, obok oczywiście no, suwerenności, największy sukces ostatnich dwudziestu paru lat, ogromny postęp, jeżeli chodzi o kształcenie na poziomie wyższym. Można oczywiście się zastanawiać nad poziomem tego kształcenia, ale jednak postęp jest ogromny. Byliśmy na ostatnim miejscu w Europie, to kształcenie było um, ograniczane w sposób celowy. Ja w pierwszym okresie po studiach, skończyłem studia w siedemdziesiątym pierwszym roku, pracowałem w Zakładzie Badań nad Szkolnictwem Wyższym i tam na seminariach słyszałem, że po prostu w Polsce zbyt duża ilość studentów byłaby groźna dla ustroju. I były tego efekty tej polityki. Jeszcze Jaruzelski w latach osiemdziesiątych traktował i publicznie mówił o kształceniu jako swego rodzaju poświęceniu społeczeństwa dla pewnej części młodzieży, która tak właściwie to nie bardzo wiadomo dlaczego, dlaczego studiuje i wobec tego ma jakieś niezwykle daleko idące zobowiązania wobec ustroju. I to się radykalnie zmieniło. To się radykalnie zmieniło na skutek działania różnych mechanizmów, o których tutaj mówiłem, ale między innymi tego mechanizmu statusowego i dzisiaj jesteśmy pod tym względem w czołówce. Bo niektórzy twierdzą nawet, że na jednym z dwóch pierwszych miejsc na świecie można się spierać, bo różnie jest zdefiniowane wyższe wykształcenie na świecie i w związku z tym trudno powiedzieć, kto jest naprawdę na czele, ale mamy w tej chwili dużo, dużo, dużo większy procent ludzi z wyższym kształceniem już skończonym i bardzo poważną część populacji wśród ludzi młodych, którzy się kształcą i oni mogą stworzyć ten kolejny etap, kolejną falę polskiego kapitalizmu, czyli małych i średnich przedsiębiorstw, początkowo małych. Jest przygotowanych szereg ułatwień dla nich, żeby mogli na ten rynek wchodzić, żeby mogli wchodzić bez nadmiernego ryzyka. To znów nie są jakieś pomysły nowe, to są na ogół pomysły przeniesione z innych państw, na przykład możliwość uprawiania działalności gospodarczej, która jeśli w ciągu pierwszych dwóch lat nie przynosi żadnych efektów w postaci zysków, to później można z niej zrezygnować bez żadnych obciążeń. Dzisiaj jest pod tym względem zupełnie inaczej i to byłby, to byłaby bardzo poważna zachęta. Ale to jest jednocześnie apel, proszę Państwa, także do Państwa pokolenia, do Państwa tutaj siedzących i do wielu, wielu Tysięcy innych, żeby byli gotowi ryzykować, znaczy, żeby byli gotowi pójść, jak to się mówi, na własne, żeby chcieli te nowe przedsiębiorstwa tworzyć, bo tamci przed kilkudziesięciu lat, powtarzam, byli wykształceni na ogół bardzo słabo, ale byli gotowi z tym przysłowiowym dzisiaj łóżkiem polowym wyjść na ulicę i tam handlować. No, tej odwagi waszemu pokoleniu, proszę mi wybaczyć, że to mówię, ale to jest wynik znajomości różnego rodzaju badań, trochę brakuje. I trzeba ją ożywić, ale rozumiem, że trzeba ją ożywić, przedkładając pewną propozycję. To jest, proszę Państwa, propozycja, powtarzam, przedstawiona tu w ogromnym skrócie, ogromnym uproszczeniu. I jeśli ona byłaby wcielona w życie, to wszystkie te aspekty um, sensu studiowania, o którym mówiłem, zostałyby wypełnione. Dziękuję bardzo.